Zało.
Kurwa, co ty robisz?
Robię sobie choinkę, kurde pało, nie widać? Widzisz, sam to narysowałem.
Kurde, nie widać, jakaś bladeńka ta choinka.
Jak ci się kurwa nie podoba, to wyjdź. Je.
Pałko zajebana, jak ty do mnie mówisz?
Kurde, ja tu się męczyłem całą noc, a temu chujowi się nie podoba. I tu przychodzi, we własnym domu mnie skurwysyn pierdolony, normalnie.
Tak, kurwa, mi się miał, zaraz zdejmę czapkę w pizdu i ci wpierdolę, że nawet no oczy nie popatrzysz.
Co kurwa, koza czy leszczu? Ej, ten wiaterek wieje nie w tą stronę i normalnie chyba nie uda nam się tego, tych darów prosiak dostarczyć dla pomocy, dla powodzian.
Kubuś przestań pierdolić i łap tego wiatra! Kurwa, ja pierdolę! Kubuś, trzymaj, nie!
Ej, prosiak, prosiak, trzymaj, trzymaj ty!
Kurwa, leci! Wiemy, kurwa, leci, no!
Dmuchaj, dmuchaj, pało!
Sam się dmuchaj, pałko jedna!
Dmuchaj, dmuchaj! Kurwa, coś narobisz, skurwy synu, patrz, widzisz to?
Tu!
To nas wkrótce czeka.
Miałeś dmuchać, pało zajebana!
Aaaa! O, w pizdu moje trociny, ja pierdolę. Ile desek trzeba będzie obheblować, żeby mnie tu... O, list! Cicho, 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 podskradam się powoli, żeby nikt nie widział normalnie. Prosiak, żyjesz? Cicho, skurwysynu!
Pizdu, ale mnie zakopali!
Patrz, to list. Wypłata! Kowalskiego stary z Kanady przysłał.
Kurwa mać, co to za zima w pizdu, jakieś skarpety wiszą śmierdzące, taki odorek, że nie wiem. Uh. Pizdu, zjebany tygrys.
<laughs> Hej, kłapouszu!
Pizdu, co dał zajebany s-
Ej, i posłuchaj, zjebany kozaczku, czy by coś sapał troszeczkę tu ktoś?
Trochę.
<laughs> Zobacz, zjebany Kubuś idzie, ciekawe co on tam niesie. <laughs>
Bez żadnych mi tam.
Zjebany, kurwa, zaraz ci brudzie zajebie. Jak ty wolisz do szafy się...
Czego ty do mnie pierdolisz znowu, co? Jakiegoś listka dorwałeś? Ja go nie chcę. Nie, nie, idę sobie tam.
This one's going out to the
You make me burning, yes, I'm burning away. I like the vibe that you're throwing my way.
Darius i Finlay to jeden z lepszych numerów, które ostatnio zagościły na playlistach najlepszych klubów. Do It All Night w Energy dwa tysiące także radzi sobie znakomicie i na pewno smaczku też dodaje ten remikser, który przed chwileczką prezentował swoją interpretację hitu Baker Street. Nadchodzi wielka era, era klubu Energy dwa tysiące. Pierwszy etap ewolucji, trzynastego kwiecień dwa tysiące dziewiątego roku.